Kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Minecraft Party. Ostatnio live graliśmy w Minecraft Party i wow, to co się stało na tym live to było niesamowite, więc jeśli jeszcze go nie widzieliście, to po prostu możecie sobie zobaczyć. No i czyli właśnie gramy w Minecraft Party i możecie przed odcinkiem zostawić łapkę w górę. Czekajcie, musisz patrzeć w górę i subskrypcję, jeśli ktoś jest nowy. Oczywiście jeśli chcecie dostać powiadomienia o moich live'ach lub filmach, zaznaczcie dzwoneczek. A, jeszcze jedna rzecz. Live będzie w czwartek też rano, więc jeśli ktoś też chce przyjść na live z Minecraft Party i na przykład mieć okazję pograć tam, gdzie ja, to niech przychodzi na tego live'a. Może nagramy na live odcinek, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, dobra, na razie ja będę grał. Koniec żebrania. Zaczynajmy odcinek. I tak, postanowiłem to zamienić wersją zombies. No i tyle po prostu. Bo w ogóle prawie mnie... Ja tu. A. <gasps> Co? Wszystko zniszczyło. No szkoda, dobra. W ogóle chciałbym po prostu teraz, żebyście weszli w dół. Po prostu sobie scrollem dali w dół i zagłosowali w ankiecie. Jest w opisie i w komentarzach. I teraz... Albo i nie, nie zrobię tego jednak. Ale o co chodzi? Ponieważ w poniedziałek ma być jakaś seria. I to na razie nie patrzyłem dawno temu, ale ja się zastanawiam właśnie nad survivalem i może właśnie zrobimy survival, ale to sobie tam przemyślę jeszcze potem. Okej. No więc tutaj jedziemy na koniach. Mam nadzieję, że teraz mi się nie zbagują. Proszę. Koniki. Nie bagujcie się. Okej, na razie jest dobrze. Jest, ej, nie. Gdzie oni nagle... Co? Oni się typają. Ej, jak? Ej, to jest dziwne. Dlaczego on tak wolno? Halo! Nie baguj się. Dobra. Konie jednak się zbagowały. Nie wiem, o co chodzi, przepraszam. No dobra, no więc shoot the ship. Yy, ostatnio miałem podejście do nagrywania, ale nie, mo- nie mogłem i ten, i tam miałem takiego buga, że ktoś we mnie był. To było takie zło. <gasps> Szare się bardzo opyla. To znaczy... <gasps> Nie! A. Ale tutaj są czarne i szare. To jest właśnie takie troszkę ryzyko jest. Białe się <laughs> najbardziej opyla. Confirmed. Dobra. O, tam jest. Tu może to, nie wiem, to. Jakąś zieloną. Jestem pierwszy, uu.
O nie, prawie. Okej. Nikt mnie chyba nie przegoni. Jest, udało się. Nawet ten minigame jest łatwy, według mnie. W ogóle mam zmniejszony czat, ale będę musiał sobie go za niedługo zwiększyć. Przepraszam za to. Ale to jak będziemy już czekać może, albo poza filmem, to w kolejnym filmie będzie, ale po prostu musiałem na chwilę zmniejszyć. Okej. Nie ma. Nie ma. Dobra. Bierzemy, zbieramy. Okej. Tutaj trzeba się skupić. Okej, przejdźmy szybko. O, tam coś widziałem. Jakieś śnieżyny. Okej. O nie, wyeliminował mnie, szkoda. Jul... Co? Zabiliśmy się nawzajem. Napiszę lol. Dobra, zwiększę ten czat. Na tak czterdzieści procent, dwa. Dobra, tak jest nawet dobrze według mnie. Okej. To tutaj dalej czekamy. Tutaj jeszcze zostało dwóch graczy. Gdzie oni są? Mm. A, a ciekawe ten. Nie no, to by wtedy... Dobra, bo się nad jedną rzeczą zastanawiałem, ale już wiem. No i koniec gry. Remis. Block War. O nie. To według mnie jest słabe, ale okej. Taki autoklik, co nie? Nie no, taki chamski nie jestem. Okej. Szybko. Ale klikam w tą mychę. Muszę wszystkich ten. <laughs> Sorry, ludzie. Bye, my lava. Okej, szybko. No nie, ktoś mnie gasi. Gdzie jest ta Nati W? Za chwilę ją zabiję. Idzie. Halo. To znaczy zabiję jej bloki. Idzie. O, tutaj jesteś. Cóż za szkoda. Ktoś ci chyba niszczy. U, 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 u. Okej. Jestem pierwszy.
You can't catch me now. Dobra. Yeah! To jest fajna minigierka, he. Ponieważ wygrałem, to wiecie, to wiecie. To już jest fajne. No i w ogóle zapomniałem wspomnieć, mam sto siedemdziesiąt pięć subów. Wow. No dosyć dużo. No więc dziękuję oczywiście. Bardzo dziękuję za każdą subskrypcję. Okej. Blue, purple, cyan. Okej, white. Yellow. Tutaj, wow. To też jest trudne. Uff. Jest! Wygrałem. Okej. Idzie mi dobrze. O, Assassin. Fajne nawet. Mi się tam podoba. Okej. A i w ogóle co do, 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 do długości odcinka, to będzie dwanaście rozrywek chyba. No, tak jakoś. Okej. O nie. Cookie Kitty. Jest. Joy Kanguro. Okej, tam jest Idzia. Trzeba będzie ją zabić. Jest. Okej. Teraz jakaś bubelacz. Czy ona jest? A tu. Okej. Target Julia Power. Ale mi dobrze idzie. Hop, hop. O nie. O. Ja. O nie. Target. O. Jest. Udało się. Dobra. Wszystkich wykiwałem. Dobra. Infection tak. No, nawet spoko. Spoko, loko. Nie wiem. Coś tam. Oko. Chowamy się za rogiem. Nikt nas nigdy nie znajdzie. Nigdy nas nie znajdziecie. O, znajdziecie nas. Run. Jednak nas znajdziecie. No właśnie. Run. Dum, du, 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 du.
Idziemy na drugą stronę, ponieważ tam nie ma zombie. Na różowej stronie nic nie ma. Tam jest takie pustkowie. Tam jest cisza i spokój. Okej. No dobra. Tutaj możemy sobie pojechać na wakacje. Tu jest fajnie, tu nie ma zombie. O, dzień dobry. <laughs> O, dzień dobry. Ej, o co chodzi? A ona tam poszła. Myślałem, że wyszła. O nie, jest zombie. Okej. No, come at me, bro. Dun, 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 dun. No dobra, pójdę innym wejściem. O, o. A dobra, idę ich dorwać. Ho, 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 ho. O, o nie. Myślałem, że z lami. Ale umiem parkurować. O, tu się nazywa skill. O ja. Okej. Czekamy. O nie. Okej, tutaj się ukryjmy. Może to zadziała. Jest! Yeah! Wygrywam wszystko. Teraz King of the Hill. O nie, fokus pewnie na mnie jest. Okej. Max, jakiś jadzia. O nie. Dobra, zepchnęli mnie. Przegrałem, dziękuję. No co to za Alex? Alex. Rubu bubu. Nie wiem, idź sobie. No. Rubu bubu bubu, on rzeczny lud. Okej, bubylagę. Back to bask jakieś. O, ja jestem pierwszy. O. Okej. Podbijam podium. O. O nie, to jest... Jest, basics. Tu basic zostało troszeczkę podniszczone.
Idzie? O, dobra, chociaż nie, nie byłem na drugim miejscu, ale jest pierwsze. O, Janusz. Jakby co, jeszcze cztery rozrywki i już koniec odcinka będzie, okej. Janusz tutaj. Okej. Trzeba uważać na Janusze. No nie. Janusz. Dobra, nie będę nic pisał. Co? Tak szybko? Aha. To się nazywa runda Janusza. No, w ogóle pamiętam starą wersję tego. Okej. Dark green. Cyan. White. Light grey. Dark green. Okej, trzeba poczekać. No nie. A, za szybko kliknąłem. No co? To to akurat powinno być. Dobra. Tam się pewnie nie znam. No nie, i znowu złe. Okej, znowu. Zmiana, okej, orange. Okej. Kolejny orange. Brown. Okej, pink. Okej, brown. Okej, black. O nie. Dobrze mi idzie nawet. Okej. Trzecie miejsce. Ja nie umiem w to grać, więc wiecie. Trzecie miejsce to jest fajne. Horse race. Mi się pewnie jak zawsze zbuguje, ale cóż. To znaczy chyba tutaj się właśnie nie bugowało. O. O nie, ja chcę F pięć. O, coś mi spadło. To latarka. Okej. Ło, uda mi się. Ktoś tam został z tyłu. Ej, wszyscy się obijają o coś. Tutaj nic nie widać. Szczególnie na shaderach. Okej. Jest. Uda mi się. Uda mi się. Deja vu, <laughs> I was being. O nie, dogonią mnie. Nie. Nie gonić mnie. Mój koń się zawiesza. Mistrz? Co? Ej, patrzcie się na to. A spoko. Byłem pierwszy. Tylko wy tego nie widzieliście. Ja. Nienawidzę tego. Dlaczego to mnie zawsze baguje? A, dobra. Koniec rage'a. Co ja zrobiłem?
Wiecie, że podczas czerwonego można się tak troszkę poruszać? A dobra, biegnę dalej. O nie! Nieważne jaką miałem liczbę y, minusową. Tak zwaną gimbusowską, chociaż teraz to pewnie będzie wysokopodstawową, co? O, okej. Jest. To jest akurat łatwe. O, potion drop. Ale to będzie ostatnia minigra. No więc wiecie, po prostu to będzie już koniec odcinka prawie, więc no cóż, nie wszystko jest możliwe. Właśnie, wyjdę. A! Proszę. Dobra. Nie wyjdę jednak. Okej. Okay. Zbieramy potki. Teraz nawet mam dużo potek na drodze. O nie, halo. O! Ale to jest trudne. Aj, dobra. Good game. Dobra, to sobie wyjdźmy. A, parkour, o nie. Dobra. Muszę już kończyć odcinek. No dobra, no więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Możecie zostawić tego lajka. Nie wiem, suba jak chcecie. No ale no nie zmuszam was. No po prostu dziękuję za każde wsparcie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie lajka i <laughs> suba. Non stop o tym gadam. Dobra, po prostu widzimy się w kolejnych filmach. Cześć i do kolejnego razu.